Blisko trzysta osób wzięło udział w projekcji filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów w reżyserii Grzegorza Brauna, która miała miejsce w piątek dwudziestego drugiego listopada w auli Akademii Tarnowskiej. Fascynujący film wyprodukowany przez Fundację Osuchowa powstał dzięki sercom ponad dwóch tysięcy darczyńców i wyświetlany jest bezpłatnie w całym kraju w rozmaitych salach i salkach. W ten sposób obejrzało go już kilkadziesiąt tysięcy osób. Ludzi, których w większości łączy ze sobą pewien świat wartości, którzy mogli się zobaczyć i policzyć. Przed wejściem można było nabyć którąś z ciekawych książek poczytnych autorów, publikacji, które mogły ujrzeć światło dzienne dzięki wydawnictwu Capital Book. Po projekcji zapytaliśmy kilka osób o wrażenia z filmu.
Znaczy, ja długo czekałem na tę premierę w Tarnowie, czekałem, czekałem, w końcu się doczekałem. Film bardzo, bardzo na czasie. Bardzo na czasie, jeśli chodzi o wydarzenia geopolityczne, które teraz się dzieją naszą wschodnią z granicą i u nas, nie? A jeśli chodzi o religijność, no to trzeba jechać do Gietrzwałdu, żeby zobaczyć. No.
Bardzo dobry dokument historyczny, oddający pięknie te czasy, to znaczy pięknie w cudzysłowiu, intrygi mocarstw, wojny, Rosja, Turcja, Wielka Brytania, Niemcy, Austro-Węgry. Bardzo precyzyjnie to od strony historycznej jest pokazane.
I kolejna próba wciągnięcia Polaków w maszynkę do mielenia mięsa.
Tak, jesteśmy tym narodem, który tym razem znowu był wciągany, tak, i przez naszych w cudzysłowiu przyjaciół Wielką Brytanię, która próbowała wywołać kolejne powstanie, pomimo tego, że dwa wcześniejsze zakończyły się tak, jak się zakończyły. No jest to wszystko bardzo smutne, jednak musimy zawsze pamiętać, my Polacy, że my musimy przede wszystkim polegać na sobie i być wolni od wszelkich takich zachęt, podpowiedzi, bo to jest zły trop. Co wtedy dzięki temu, że Najświętsza Maria Panna objawiła się dwóm dziewczynom, na szczęście udało się to wszystko przesunąć i nie zaszkodziło to wtedy ani polskiemu narodowi, ani, ani polskim ziemiom, tak, no bo państwa nie było.
Ten film zmienia zupełnie punkt widzenia całych tych objawień, no i, i rzeczy, które się w związku z tym działy. Tak, tak. Powinniśmy pewnie teraz zrobić to samo, co ludzie robili wtedy. Być może całe, cała historia by się potoczyła inaczej teraz.
Projekcja filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów miała jeszcze jeden kontekst. Oto w miejscu jedynych w Polsce objawień, kilkaset metrów opodal powstaje gigantyczne centrum dystrybucyjne Lidl, na którym będą magazynowane odpady w ilości około stu pięćdziesięciu tysięcy ton rocznie, w tym odpady niebezpieczne. Dziwne i kontrowersyjne były kwestie związane z wydaniem decyzji środowiskowej dla tej inwestycji. W związku z tym w całym kraju czternastego grudnia pod wybranymi sklepami sieci odbędą się akcje informacyjne.
Tak, jesteśmy świadkiem bardzo dziwnych zdarzeń, ponieważ ta nasza Ziemia Święta, która jest w Gietrzwałdzie, gdzie Matka Boża się objawiła jako Królowa Korony Polskiej na tronie, z koroną na głowie, z regaliami w ręku, a więc berłem i z jabłkiem.
Tu ci wejdę w słowo, wcześniej mówiłeś, że to jedno z dwunastu objawień w ogóle uznanych przez Kościół.
To jest jedyne objawienie uznane przez Kościół w Polsce istniejące, to było sto sześćdziesiąt objawień, natomiast na świecie jest to jedno z dwunastu, takich jak znamy oczywiście je, jak Matka Boża z Guadalupe czy La Salette.
Teraz historię niejako zatacza koło w postaci takiego symbolu dosyć upokarzającego dla nas, czyli inwestycji Lidla.
Tak, Lidl postanowił wybudować tam centrum dystrybucyjne, które jest ogromnym, na ogromnym terenie. To jest około czterdzieści hektarów terenu chronionego prawnie ze względu na przyrodę, która tam się znajduje. Jest to Park Krajobrazowy Doliny Pasłęki, na którym nic nie można budować. No, miejscowy człowiek, który chciał rozpocząć działalność gospodarczą, niestety nie dostał pozwolenia, bo tam nic nie wolno budować. To jest teren bardzo chroniony. Natomiast Lidl jako wielkie konsorcjum dostaje zezwolenie na budowę.
I to będzie obiekt, tutaj y, trzeba dodać, y, który w pewnym sensie będzie pełnił jakby funkcję śmietnika.
Tak, to jest centrum dystrybucyjne, ale nie chodzi tylko o towary, ale właśnie również o odpady. Odpady różnego rodzaju, również nie wykluczając odpadów toksycznych. Tam powstanie hala, która będzie miała osiem pięter wysokości, to jest dwadzieścia cztery metry wysokości. Długość czterysta metrów, to jest potężna inwestycja, położona na powierzchni czterdziestu hektarów. Ta powierzchnia jest większa niż cała miejscowość Gietrzwałd.
I w jakiej odległości od sanktuarium?
Otóż sanktuarium, które jest takie w pięknej, malowniczej dolince położone, będzie zasłonięte na górce, znaczy na takiej wyżynce, przez to, yy, przez tą właśnie inwestycję, która jest odległo-, w odległości dziewięciuset metrów, a więc niecałego kilometra, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo blisko. Mało tego, uciążliwość tego będzie potężna, ponieważ przewidywany jest transport do tego miejsca w ilości stu sześćdziesięciu tirów dziennie.
To ta dróżka mała, powiatowa będzie po prostu zakorkowana na okrągło tirami, które jadą w przód i w tył, w lewo i w prawo. Więc to naprawdę będzie ogromna, ogromna uciążliwość. Sama miejscowość boryka się z brakiem wody, bo jak są susze, to, to tam są bardzo duże trudności. Przy takiej inwestycji ilość wody będzie ogromnie, duże, dużo większe zapotrzebowanie. Także z ekonomicznego punktu widzenia ta inwestycja nie ma tam racji bytu.
No i nie ma chyba też miejsca na świecie, gdzie w, w, na obszarze, gdzie znajduje się sanktuarium, miejsce objawień, żeby powstawały tego rodzaju inwestycje.
No ja sobie nie wyobrażam, żeby gdzieś w Fatimie czy w Lourdes nagle powstało w odległości kilkuset metrów jakieś takie przedsięwzięcie, które by deprecjonowało to miejsce święte. To naprawdę jest jakiś y, upór, można by powiedzieć, y, w takim dążeniu, żeby tam to wybudować, bo Lidl mówi, że no, ma kilka lokalizacji, jakby coś by, mógłby się wycofać, ale nie chce tego zrobić. Chce koniecznie tam się wybudować.
czternastego grudnia, zdaje się, będzie prowadzona akcja informacyjna.
Tak, tak, tak. Ogólny protest rozpoczął się już piętnastego listopada. Były tam rozmowy jeszcze z dyrekcją, ale no, zakończone fiaskiem. I następna akcja jest na, przewidziana na czternastego grudnia. Będą to pikiety pod y, sklepami Lidla. Chodzi o to, żeby ta akcja była ogólnopolska w tym samym czasie w całej Polsce.
Czyli można w zasadzie powiedzieć, że jeśli zależy nam na tym, żeby miejsce święte, jedyne w Polsce miejsce objawień nie zostało zadeptane, w pewnym sensie sprofanowane, upokorzone, to należałoby się po prostu odwołać do bojkotu konsumenckiego, czyli Polak nie kupuje w Lidlu.
To jest w planie. Na razie czekamy, że w sposób bardzo pokojowy Lidl się z tego wycofa, ale nie wykluczamy eskalacji naszego protestu łącznie z bojkotem. Lidl omija jakby prawo, dostaje różne pozwolenia, różne właśnie inne dokumenty, które nie powinien dostać, bo tamta inwestycja nie w ogóle nie powinna powstać. Teraz, się teraz są prowadzone dwa postępowania sądowe, właśnie żeby zaskarżające te decyzje, które pozwalają na wybudowanie w tym miejscu takiego molocha. Najgorsze jest to, że Zaczęło się wszystko od, yy, nie, można powiedzieć, wręcz nielegalnego odrolnienia tego wspaniałego miejsca, yy, tej wspaniałej przyrody, która no, zostanie zniszczona w sposób bezpowrotny. Tu chodzi właśnie o to, żebyśmy potrafili to miejsce święte uszanować i zachować, nie tylko z powodu pamięci poprzednich pokoleń, ale przyszłych, żeby nasze dzieci widziały to miejsce, gdzie się Matka Boża objawiła jako królowa Korony Polskiej.
Kto, dlaczego nam to robi? No ale Gietrzwałd to nie śmietnik. Jesteśmy wielkimi zwolennikami przedsiębiorczości, może akurat bardziej polskiej, może akurat bardziej rodzinnej, ale generalnie naprawdę przedsiębiorczość to my. Ale co za dużo, to niezdrowo. Czy w Lourdes, czy w Fatimie buduje się jakieś centra logistyczne i, i sortownie śmieci międzynarodowych koncernów? No nie, nie przypuszczam, tak? Nawet wiem na pewno, że to się nie dzieje, więc no naprawdę dajcie spokój. Zwłaszcza, że my monitorujemy tę sprawę, zapoznajemy się z uwarunkowaniami logistycznymi i, i naprawdę byłoby sto piętnaście lepszych pomysłów na lokalizację tego przedsięwzięcia. Notabene agituję też Polaków, przedsiębiorców, otwierajcie swoje biznesy w Gietrzwałdzie. Zbliża się sto pięćdziesiąta rocznica tych wydarzeń. Na pewno będzie, powiem, powiem tak, no, abstrahując od samego wymiaru i religijnego, i geostrategicznego tego stupięćdziesięciolecia Gietrzwałdu, ale poza wszystkim, no to po prostu nakręca się koniunktura na Gietrzwałd, więc otwierajcie swoje biznesy, interesy, branża hotelarska, turystyczna. Zróbcie wszystko, żeby ci ludzie, którzy tam będą przyjeżdżać, tak jak sto pięćdziesiąt lat temu też dziesiątkami i setkami tysięcy, daj Boże, żeby mieli tam gdzie, gdzie zanocować i żeby mieli co zjeść. To tym się zajmijmy, na tym się skupmy. A pytanie pada oczywiście dlatego, że trwa z jednej strony akcja dystrybucji filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów, A z drugiej strony ruszamy z akcją StopLIDL, Lidl, Gietrzwałd to nie śmietnik. Święty Mikołaj nie kupowałby w Lidlu, na pewno nie w sytuacji, w której ten koncern próbuje, i to już są bardzo zaawansowane działania, zbudować nam o krok, o skok od Sanktuarium Gietrzwałdzkiego logistyczne centrum połączone z sortownią śmiecia, który ma tam być takimi ilościami przerabiany, że chyba nawet z zagranicy będzie musiał przyjeżdżać. Więc stop. Co za dużo, to niezdrowo.